All right, here's the plan. It's all about the art of deception. While I get as much heat on me as possible, y'all get away with the green.
Question, how does the Mafia normally move cash out of Caligula's?
Bingo. Stripes of Mr. Zero here.
Hey, good job, you little ass kisser.
<laughs> Ow. Ow.
So, we gonna steal ourselves an armored car and respray it so it looks like one of the regular trucks.
What about the police escorts? Whenever they move cash around, they use police motorcycles as outriders.
Exactly what I was thinking. Come on, come with me, and we gonna go get some cop wheels. You get the Packer, hit the Julius Thruway and keep moving.
Musimy ukraść 4 motocykle policyjne i ukryć je na naczepie Packera. Okej. No dobrze, halo, halo, cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie. Packer krąży na obrzeżach miasta, ale musisz się spieszyć, bo wkrótce odjedzie. Dobre, dobre, ogarniemy to. Halo, halo, witam was bardzo serdecznie, widzowie. O, sorki, w kolejnym odcinku z GTA. Dobrze, moi kochani, robimy przygotowanie do napadu. Przygotowanie do napadu i tak. Musimy... Raz, dwa. Czekaj, dwa, trzy, cztery. Dobra, musimy kurwa 4 motocykle, widzowie, ukraść. Czyli między innymi zajebać.
So what? Just a gap.
A więc moi kochani, właśnie to zrobimy, że weźmiemy sobie po prostu tako i kurwa wio. No i gro. No i git. To jest. Zaznaczyłem. Chyba się zacięło coś, nie wiem. Jebać to. No i tyle, nie? I więc lecimy szybko sobie ładnie. O ty kurwa, chamie, zajechałeś mi drogę. A więc ładnie, pięknie, szybko. Bierzemy sobie samochodzik i kurde jedziemy. Uwaga. Kurwa, ja nie umiem jeździć, ty. Gdzie to jest? Dobry, to hopie. Gdzieś kurwa od razu przy drodze, nie? Ja jego muszę zrobić, o. Ale na chuj policja, no wypierdalaj, kordonie. Elo.
Kurwa, tam jest, dobra, my musimy małe kółeczko zrobić, żeby nie było. Ale zaraz, raz, dwa to zrobimy. Uwaga. Coraz bliżej, dobra. Mamy na to, kurwa, ej, 10 minut, ty, ja myślałem, że to jest nie na czas. A to kurwa na czas mamy, ty, ale jaja. Dobra. Zaraz będziemy, hopie, panato, cyk. Ja pyk, kurwa, nie? Patrz, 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 trafimy za pierwszym. No i, oj, oj, oj. Oj, kurwa.
Fool, don't upset me.
Dobra, tego się nie spodziewałem. Okej, dobra. Jest. Jo, dobry. Drugi. Kurwa, jest dalej. Dobra, no to tutaj. Żeby nie było. Hop! Bok, kurwa, stop. No i dobra, nie ma nic. Sorry, czepuś. Pierdzielaj.
You gonna have to walk now, sucker.
Hopie, do kogo ty strzelasz, ty? Jesteś rozjebany? Kurwa, biegiem do mnie, hopie, co ty, kurde, co, gdzie, jak, o której? Dobra, jademy. On tu zaraz powinien być. Dobra, bierzemy pierwszy lepszy. I się nie pierdolimy w tańcu. Widzowie, nowy rok. A, no właśnie, widzowie, kurwa, 3 stycznia, nowy rok. Jak tam widzowie po świętach, po Sylwestrze? Szczerze powiem wam, że Sylwestra to Jorzem kurwa spędził w domu. W domu, kurwa, z gorączką. I kurwa siemano, nie? I tyle. I tyle dobrego było. Tak to się stanęło. Wypierdalaj, oddawaj no, samochód.
I ain't stopping, punk.
Stój, kurwa! Co ty robisz, przygłupie? Ja pierdzielę, no co za przygłup, ty. Jeszcze by mi odjechał. No i tak, no Sylwestra w domu spędziłem. No niestety, no. Stało się jak się stało. <laughs> Trzeba było nie chodzić z gołym, kurwa, łepem. A, zatnie się widzowie, to zatnie, sorry. Ja na to nie mam wpływu. A na najmniejszych ustawień to chyba przecież, kurwa, nie będę nagrywał, no bez przesady, widzowie. O, tu jest, dobra, kurwa, Maniek, stój. No i tak. Jakie macie, widzowie, może nie postanowienia, ale jakie kurwa macie cele, o. Jakie tam macie może cele do zrealizowania? Zaraz kurwa ci wyjebie z tym internet, ty kurwa gnoju. Sorry. No. No i chuj, nie jak skurwysyn, ja idź. Pierdolić tą grę. Dzień dobry.
I'd give up now if I was you.
Dzięki.
Kurwa, gdzie mam jeszcze najbliższy? Tutaj. Dobra, tutaj mamy najbliższy i kurwa jedziemy. Jedziemy, jedziemy, bo czasu mało. Czasu bardzo mało, 7 minut jakieś. 7 jebanych minut. Na razie nie zacięło, znowu się ustąpiło. <clears throat> No i tyle. Kurwa, w życiu piękne chwile i motyle, ulotne jak. Dobra, pomyliłem, nieważne. Wypad, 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 proszę został. Aha, chciałbyś, kurwa. Szatanie, o chłopie, o Jezus. Panowie, jak wy jedziecie, naprawdę. Aha. No, kurwa, mega, no stary, 6 minut. Ja tu czasu nie mam, czas mnie goni. Czas to pieniądz. Hopie, czas to pieniądz, kurwa, nagrywki, hopie, kurwa, co jest? Siada w, no. Wsiadam, kurwa, i jadę, nie? Dobry. Tu jest, ej, tu od razu mam zaraz jeden. Ale dobra, jak zaznaczyłem, to tak robimy. Po kolei to... Kurwa, przygłupie. Ach, ja nie wiem, ja no nie wiem, jak tu chcesz, hopie, cośkolwiek, hopie, nagrać. To, hopie, no ja nie wiem, no nie wiem, no nie wiem. Ogarnij się, kurwa, człowieku. Dobra, od razu to jest ekspresowa. Ja to mam, ty to masz, oni to mają. Pa. Hop. No i kurwa gro. No i super, to mi się podoba, widzowie. No i tak. Tak, kochani. Najlepsi widzowie. But, kurwa, ogień. O, tak, żebym... Wypierdalaj. Tak, żebym zaraz miał tutaj. Super, super, super. Ja sobie tu poczekam, czekaj. 5 minut. Tak, żebym sobie mógł przejść od razu. Dobra. Teraz. Może nie te... Kurwa! Spierdalaj, przygłupie, kurwa, jebana twoja mać. Nie, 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 kurwa, nie. Ja pierdolę, no. Jo, wypierdalaj. No wypierdalaj. Kurwa, no. Twoja mać. Dobra, jest git. Dobra, jest git. Ja pierdzielę, ile mi to czasu zajęło. Ja już się wyjebałem, nie? Już kurwa koniec misji. Ty, no gdzie on jest?
Tutaj. Jak ja się wywalę, to robimy, widzowie, koniec misji, naprawdę, bo mi się już nie chce. Ja już się lekko zirytowałem. Lekko się, kurwa, wkurwiłem, dzięki. Dał, nie? Gdzie, kurwa, No kurwa, ma polico! Cipciusiu jebany. No jak ja mam teraz to zrobić? A, już mi się nie chce. No kurwa, spierdalaj ze z tego motora. Ja jedynie muszę mu tak zrobić. O ci zaraz wykurwię gonga. Wykurwię ci zaraz takiego sojusznika, że będziesz miał. No pierdolę, matole. No idź się, kurwa. O Jezus, kochany. Pipierdalaj. Puść mnie, dzięki, dajcie. Nie tu, nie tu, nie bokiem, kurwa. Ja pierdolę, mam dość. Dobra, I chuj w dupę, nie? No. No i tyle, tak to jest.
You get the pack, get the Julius Thruway and keep moving.
A pierdolę i zaraz na nowo robić.
I'll steal the bikes and get them to you.
Pojebie mnie. Musimy ukraść 4 motocykle. Wiesz co? Najchętniej to bym te kurwa nagranie skończył i już tego nie nagrywał. Widzowie. Wiecie, co to oznacza? Że robimy kurwa krótkie kurwa cięcie. Bo to nie ma kurwa sensu. Już mi kurwa odechciało. Nie no, no tragedia. Ej, ja już myślę, że kurwa będzie ładnie. Bez klapy, no normalnie bez klapy. Nagram to pięknie za pierwszym razem. Kurwa, nie będę musiał powtarzać, no i co? Ale jaja, ty. Kurwa, ciekawie. Naprawdę. Pierdalaj z kimi. Si, kurde, bąka. Marlena Rodowicz. Marylka. Wydupiaj. Dobra, podejście numer drugie. Podejście numer 2.
Patrz. Zrobimy tak, witam, witam, witam i o zdrowie pytam. Siema, kurwa. Okej. O kurwa, zniesło. Dobra, 10 minut mamy na to. No i lecimy. Kurwa, w sumie wiecie co widzę, nie będę was przedłużał. Widzimy się o. Jak już będę przy ostatnim motocyklu, także narazka. Ogólnie widzowie jest taka fajna sytuacja. Kurwa, patrzcie, tutaj na miejscu zaraz jestem. I patrzcie, robimy, jedziemy tu. Cyk, kurwa, pyk. Tego niechcąco. Gdzie, kurwa, gdzie? Czekaj. I kurwa, patrz, bajeczka, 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 cyk. Jedziesz tak, jedziesz tu. I kurwa, elegancko. No i super. To mi się podoba. Uwaga. Uważam, że misja. Kurwa, no nie zacinaj! Jebany! O Jezus. Co za dziadostwo. Dobra, nieważne. Jedziemy. I uwaga, patrzcie, cyk. I elegancko wjeżdżamy. Ej, halo, halo, o. No. I super. No i gra. Gitarka. Super.
Okay, that should do us. Take care of those bikes. Now get out of here.
Hopie, takie poświęcenie i szacunek dostałem tylko. Kurde, no powiem ci. No mega. Dzień dobry. Chciałbym samochodzik pożyczyć. No i dobra, no to co? Szybki, kurde, zapis. Ja to proponuję tak, szybki zapis.
Get a vehicle up now.
Cyk.
Damn drug addict.
I co jest?
Fantastic. You hit.
Czekajcie. Halo. Halo? Co jest? Ej, dźwięku nie mam. A jest podłączony głośnik Razer. Czekajcie.
Dobra, jest, bo <laughs> wyłączyło mi się przez chwilę. Dobra, widzowie, giereczkę tako zapisujemy sobie po prostu. I myślę, że myślę, że w sumie możemy...
You on grand or something?
Kurwa, debilu. W sumie możemy, kurde, kontynuować dalszą przygodę. Ojej. Ale zrobimy tak, że... Oj, przepraszam. Zrobimy tak, że to teraz chyba już będzie finał, mi się zdaje. Z tego, co się orientuję i pamiętam. Więc finał zaczniemy sobie od nowego odcinka. A tak to tutaj giereczkę sobie, no kurwa, przygłupie. Ojeju. Co za przyklas, ty. Jedzie jak debil, no. O ty hopie, chamie jeden. Dobra. Szybki zapisik na 3 razy i widzimy się w kolejnym odcinku. Proszę ja ciebie, dobry widzu. I tak, raz. Dwa. No i w sumie 3. No i to tyle, no nie? No, także co? Kłaniam się czule aż po samej kule, a ty, drogi widzu, zostaw łapkę w górę i widzimy się już za chwilę. Czyli, że w następnym zatrzymuję i idę kolejny nagrywać. <laughs> Siema.